Masz.
To i to.
Ale co tam jest?
I to.
A co to jest, powiedz mi?
I to, i to.
Co? Co to jest, powiedz mi?
To, to.
Ja nie wiem, to ty wiesz, co to jest.
Ja.
Ale co to może być?
Ja, ja, tu iść.
Ale, no tak, no ale co to jest, powiedz?
Ja, tu iść.
Będziesz kleić, tak?
Tu. To.
Okej, a gdzie będziesz to przyklejać? Co?
To, to.
Tu były nalepki, teraz gdzie się przykleja nalepki?
To.
Tutaj się przykleja i gdzie jeszcze?
To.
O wow, co to może być, powiedz mi?
To, to. To, to.
No, to jest chyba świnka, co?
To, to. To, to.
Błotko.
Nie. Nie.
No, ona będzie musiała się umyć tylko, to nic nie szkodzi. A gdzie jest traktor?
Lusi. Lusi, nie.
No duże błotko, zgadza się, duże błotko, no.
Nie, nie.
A gdzie jest kotek? Widziałaś kotka?
H. Tu.
Tutaj se leży.
Tato, nie, nie.
I, tra- i traktor, zgadza.
Tato. To nie, nie, tato.
Traktor nie chcesz? Okej. A to co to jest?
Nie chcę. W.
Krowa, nie? A co tu jeszcze? Poczekaj, no czekaj, musimy zobaczyć, co tu jeszcze jest.
Nie.
Ojejku, to traktor to nie. A tu? Co to może być?
Osio.
Osioł, no.
Osio.
Oho, a to co to jest?
Zaba.
To będzie żaba, no. A tu?
Osio.
To też osioł?
I to osio.
I to, a to?
Osio.
To też osioł, no dobrze. A powiedz mi, co tutaj w takim razie jest?
Osio. Osio.
To koń chyba.
Osio.
To nie, to krówka mała. Albo owieczka.
To.
To krówka, nie? To?
Osio.
No dobra, niech będzie osioł, no dobra. To?
To, to.
Co to jest?
Taba.
Żaba.
To, to.
No, co to jest?
Nie ma.
No nie ma, w błotku nie ma świnki. E, e. No.
Wokół nie ma.
W błotku nie ma, e, e.
Nie ma talent.
Dalej, no zobaczmy, co tu jest jeszcze.
To, to.
No.
Tato.
Traktor tu był. A to co to może być? Zobacz tutaj.
To, to.
Tu, tu trzeba poprzyklejać.
Iki.
Nalepki.
Biał, biał.
Chcesz kotka przykleić gdzieś? Tak?
Gdzieś.
A wiesz, gdzie go przykleimy, czy nie wiesz?
Biał.
No poszukaj, gdzie możemy kotka przykleić, co?
Ja. Kuka.
Gdzie może być kotek?
Biał.
Mm.
Biał.
No szukaj, szukaj.
Tu.
Tu jest, a gdzie drugi kotek też będzie?
Tu, tu.
Oj, świnka brudna!
Ika, buba.
No, a co będzie musiała świnka?
Nie, nie.
No ale co, co jej zrobisz? Świnki lubią być w błotku, wiesz?
Nie.
No lubią być.
Mi, mi.
Trzeba się umyć?
K.
No to zaraz ją umyjemy, dobra?
K.
No dobra, a co tu jeszcze jest? A to co to jest?
K.
Kurka?
K. To, to.
O, to chyba kurka, mówisz, dobrze. A traktor?
To.
Tu.
Tu traktor, dobrze.
Sio.
Sio traktor.
Sio. Sio. Papa.
Papa traktor, no.
Nie, nie. Nie, nie.